Z domu bez muzyki na uszach po prostu nie wyjdę. Nie ma takiej opcji. Świergot ptaków może i jest przyjemny, ale pierdołowatych rozmów ludzi w komunikacji miejskiej nie zniosę. Dlatego słuchawki na głowę, koniecznie na kablu, bo jestem mentalnym boomerem i muzyka nie może iść z powietrza, naciskam play na losowej liście polskich kapel i cóż, no jest ciekawie. Polskie kapele garażowe ostatnimi laty za wzór chyba sobie wzięły mantrę pod tytułem Znajdź swoją niszę. Co za tym idzie, ich zespoły posiadają dwa kluczowe elementy każdego młodego bandu. Po pierwsze nazwa. Nie może być zwyczajna i pospolita, nawet nie może być lekko oryginalna, nie. To musi być taka jakaś pojebana gra słów, jakiś komiczny zgryw słowny, wynaturzenie lingwistyczne albo charakterne słówko pojedyncze, że natychmiast zapadnie człowiekowi w pamięci, nawet jak nie będzie ich muzyki słuchał. No to weźmy kilka z nich, przykładowo.
Jak oczy twe przyciągam do siebie twoją dłoń, smak twoich ust nie daje spokoju mi.
Metka, Walerian,
Spływa do oka, dociera blask szkła. Teraz łza spływa do oka, dociera blask szkła.
Darmozjady,
Tych życzliwych, tych złośliwych, za wszystkich Polaków, tych wesołych, tych życzliwych. Za orła w koronie! Za orła w koronie!
Gorgonzola,
Które nikt nie wierzy. Głosy oddane wirtualnej macierzy. Dzięki za przeglądy po 15 minut. Zagranie o 12 dla nie wiadomo ilu.
Wowa,
Świat zwiedzać, chciałem iść do lasu. Ty jak zwykle nie masz dla mnie chwili czasu, bo mania wydawania i zakupów cały dzień.
Mateusz B.,
Patera, patera, ta laska to pantera. Pana to patera, to pa mam i go nie ma. Patera, patera, u ciebie biała bandera. Pana to patera, chcę na koncie 0 0.
Hellvoid,
Give you my electric love, hey baby, give you what I need.
Szpilersi,
Korpo, nie frajda tworzenia, showbiz pod target, sprzedaż wyświetlenia. Trzoda, typy, z którymi szkoda gadać, czasem niby dotkniesz nieba i chcesz szybko spadać.
Transgresja,
Rzuć schematy, rzucę roszczenia, sztuczne bariery, nie katuj sumienia.
Lej mi pół.
Dokarmiaj zwierząt, spokojnie łabędzie, tej kurwy tu nie będzie. Spokojnie łabędzie, tej kurwy tu nie będzie. Spokojnie łabędzie, tej kurwy tu nie będzie. Spokojnie łabędzie.
Jak już znajdziemy taką nazwę, co to jej kurwa nikt nigdy nie wymyślił, pozostaje nam tworzyć muzykę.
Jaka to będzie muzyka, to oczywiście kwestia indywidualna, co artysta i muzyk to inne brzmienie. Ale akurat muzyka tutaj nie jest paradoksalnie ważna. Ważne jest to, o czym się śpiewa. Tak jak nazwa zespołu, to musi być coś albo mega śmiesznego, niczym maraton kabaretów polskich, albo turboniszowego, czegoś, co dotyka jakiejś absolutnej przeciętności życiowej typu płacenie podatków albo hodowla pajęczaków. Wybieramy wtedy taki jeden, dwa czy tam trzy tematy i tworzymy piosenki, które opowiadają o... no zresztą sami posłuchajcie.
A kiedy ci powiem 1000, ty mówisz tera, 1000 tera, 1000 tera. Bo 1000 to terabajt, terabajt, tera, patera. Tyle tera, ile trzeba, żeby wyjebać ci neta. Tyle zwrotek
Staram się z całą mocą mojej cierpliwości wysłuchiwać tych tworów w całości, od A do Z, tak prawilnie, utwór za utworem, płyta za płytą, licząc na to, że znajdę jakąś perełkę polską, która czeka na odkrycie i której słuchanie zapewni mi plus 15 do hipsterstwa, bo kiedy uda im się odnieść sukces, będę mógł pod wykrywaczem kłamstw pierdolić na lewo i na prawo, że to ja słuchałem ich, nim jeszcze byli znani. A to, jak wiemy, jest niesamowicie ważne i wszyscy muszą o tym wiedzieć. Oczywiście po polskiemu im zazdraszczam, jak to się mawia. Tej odwagi, że są w stanie coś tworzyć swojego i nie mają wstydu grać nawet, jak słychać, że okrutnie rzępolą druciakiem o tarkę do prania. Ale grają i ktoś ich słucha. Zresztą wszyscy ci wannabe krytycy muzyczni i sapacze gatunkowi mogą sobie swoje opinie wsadzić głęboko w dupę. Pewnie, że nie trzeba być piekarzem, żeby stwierdzić, że chleb jest chujowy, ale może ktoś lubi czerstwą bułkę. Tak samo z naszymi muzykantami. A może ja lubię posłuchać, jak Żurek napierdala w bębny, coverując Chylińską? I kto mi zabroni, jak mi to sprawia przyjemność? Nie ma niczego gorszego niż jebanie innych ludzi za ich gust muzyczny. Nic bardziej nie podnosi mi ciśnienia niż ludzie, którzy uważają, że muzyki trzeba słuchać jak matematycznych wzorów i wszystko musi być zaszufladkowane i uporządkowane. I jak nie sprecyzujesz swojego gustu, to jesteś ciota i plebs.
Dawaj, dawaj!
Nie no stary, ja rozumiem, że ty słuchasz po prostu country, tak? Ale ja się pytam, który odłam, no. Honky tonk music, outlaw country, neo-traditional bluegrass, Americana. To jest kurwa różnica. Zasadnicza. Nie no stary, jutro nie mogę, no mówiłem ci, że mam samolot, no. No jak to gdzie? No do Indii przecież. Jak to kurwa po co, no? Rocznica śmierci George'a Harrisona, pielgrzymka do Gangesu, no ty wyjmij głowę z dupy i skup się raz w życiu na tym, co jest kurwa ważne. Po co do Indii? Słuchaj, jak ja chcę wiedzieć, czy ktoś, z kim rozmawiam, ma wiedzę muzyczną, to wpierw zadaję mu kluczowe pytanie. Czy on wie, kto to jest Evangelos Odysseas Papatanasiu? Jak nie wie, to ja już wiem, że on nic kurwa nie wie. 2 tygodnie na liście przebojów Polskiego Radia, mówisz. <laughs> No, do 741 tygodni Dark Side of the Moon trochę wam brakuje, ale powodzonka.
Słuchaj, jest tylko jedna trylogia ważna na tym świecie. I nie jest to trylogia Gwiezdnych Wojen ani Władcy Pierścieni, tylko trylogia berlińska Davida Bowiego. No, powiem wam, że nawet fajny ten wasz singiel nowy. Ale mam jedno zastrzeżenie, prośbę właściwie. Nie nagrywajcie już nic więcej. Nigdy. Okej? Nie no, powiem ci, że muzycznie to jest fajne, no ale nie możecie śpiewać o jakichś ruskich dupach z wymiany na Polibudzie. Przecież tego przy zdrowych zmysłach nikt nie będzie słuchał, no. Zapomnij. Ale niech ci wszyscy piewcy krytycyzmu lepiej już zamkną jadaczki i pozwolą ludziom po prostu słuchać muzyki. Zresztą nie zasięgi i sława czyni z kogoś legendę. Chopin w życiu dał tylko 30 publicznych koncertów, także krytycy dupa cicho. Ciekaw jestem, jak wiele z tych osób będzie kiedyś gwiazdami wielkiego formatu, a jak wiele z nich będzie do końca swej muzycznej kariery śpiewać do mikrofonu pachnącego piwem i zbierać złotówki do słoika, ciesząc się z faktu, że ich znajomi przyszli na koncert. Pitagoras mówił, że muzyka budzi w sercu pragnienie dobrych czynów. I ja się tego trzymam.